Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy. Na brzuchy napis śmiało, będzie przygód tu niemało. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy. A drogą słonko świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. My dzieciaki, przedszkolaki, dziś pożegnać chcemy się, opowiedzieć o zabawach, o nauce wspomnieć też. Do przedszkola chodziliśmy, wiele się nauczyliśmy, chociaż każdy z nas jest mały, mimo wszystko dużo wie, bo przedszkole przez rok cały o to postarało się. Chociaż świat dookoła dziwny jest i wielki, a my tacy mali, mali jak kropelki. Podajmy sobie ręce w zabawie i w piosence, w ogródku przed domem na łące znajomej. Podajmy sobie ręce przez murze i przez tęczę, pod gwiazdą daleko nad rzeczką i rzeką. Kiedy nagle z bajki zniknie dobra wróżka, kiedy szary smutek wpadnie do fartuszka, podajmy sobie ręce w zabawie i w piosence, w ogródku przed domem na łące znajomej. Podajmy sobie ręce Morze i przez tęczę, pod gwiazdą daleko nad rzeczką i rzeką. Choć nas czasem dzielą nieprzebyte góry, nieskończone drogi, zachmurzone chmury, podajmy sobie ręce w zabawie i piosence, w ogródku przed domem, na łące znajomej. Podajmy sobie ręce przez burze i przez tęcze, pod gwiazdą daleko nad rzeczką i rzeką.
Potrafimy wiele rzeczy, jak się bawisz i jak jesz. Znamy wiele pięknych wierszy i piosenek pięknych też. Znamy liczby i litery, go każdy pewnie rad, by bez tego żaden człowiek nie potrafi iść przez świat. W naszym przedszkolu miło płynie czas, bo ono uczy i bawi nas.
Każdy dzień modlitwą zaczynamy. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, dobrze znamy. Panu Bogu dziękujemy, że w przedszkolu być możemy.
Potrafimy wiele rzeczy, jak się bawisz i jak jesz. Znamy wiele pięknych wierszy i piosenek pięknych też.
Znamy liczby i litery, go każdy pewnie rad, by bez tego żaden człowiek nie potrafi iść przez świat. W naszym przedszkolu miło płynie czas, bo ono uczy i bawi nas.
Każdy dzień modlitwą zaczynamy. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, dobrze znamy. Panu Bogu dziękujemy, że w przedszkolu być możemy.
Maleńkie mrówki kocha Pan, to kocha także mnie. Bo jeśli mrówki kocha Pan, to kocha także mnie. Pan kocha mnie, Pan kocha mnie, Pan kocha także mnie. Bo jeśli mrówki kocha Pan, to kocha także mnie. Mamę i tatę kocha Pan, i kocha także mnie. Bo jeśli rodziców kocha Pan, to kocha także mnie. Pan kocha mnie, Pan kocha mnie, Pan kocha także mnie. Bo jeśli rodziców kocha Pan, to kocha także mnie.
Po modlitwie czas na sport. To porada gimnastyka. Każdy rączką, nóżką klika.
W zdrowym ciele zdrowy duch, ręce w górę, przód i w bok, skłon do przodu, górę hop.
Gimnastyka, barwna sprawa. Jednak książki już czekają. Są cyferki i literki. Nasze panie będą uczyć. Pisać, czytać, wiersze mówić.
Elementarz nam podpowie, jak się pisze ala as. Moi drodzy, na naukę przyszedł czas.
Na krążek, krążek, Tu za miastem niedaleko stoi zamek bardzo wielki, zamieszkały tam literki. Dziś sobie opowiedzą, wszyscy tego się dowiedzą. To dopiero charakterki, ale zabawię literki. Każda miny śmieszne stroi, w alfabecie rządku stoi. A, B, C, D, E, F, G, a co dalej to kto wie. Każda miny śmieszne stroi, w alfabecie rządku stoi. A, B, C, D, E, F, G, a co dalej to kto wie. A, B, C, D, E, F, G, a co dalej to kto wie.
Dość już tej nauki. Teraz bawić się będziemy w kole. Jeśli chcesz, sambę zatańcz z nami. Zagraj w piłkę z kolegami. Dziewczynki z żelkami spacerują, a chłopcy domy i zamki z klocków budują.
Pan Klocek, ty masz też, potrzebny nam trzeci. Zbudujemy dom wspaniały, zaprosimy dzieci. Jeden dom i drugi dom już budują dzieci. Te dwa domy są dla misiów, a dla lalek trzeci. Budujemy dom wysoki aż do nieba, dom dla misia i dla lalek zrobić trzeba. Drzwi i okna ustawimy, a na końcu dom zburzymy.
Budować znów. Ściany i podłogi kolorowe, domek z klocków zbudujemy i gotowe. Drzwi i okna ustawimy, a na końcu dom zburzymy, by budować znów. Zbudujemy jeszcze z klocków mały mostek. Buduj z nami, zobacz, jakie to jest proste. Drzwi i okna ustawimy, a na końcu dom zburzymy, by budować znów.
O, to może pani powie za Kamila. W przedszkolu każdy miło spędza czas. Bajki bawią i uczą nas. W kółku w ciszy zasiadamy, razem z panią świat zwiedzamy. Grążawy czy Miesiączkowo, a może Afryka, czy inna kraina dzika.
Dżungla, dżungla, taka wielka dżungla, poplątane zwoje dzikich Jan. Mieszkał sobie w bambusowej chatce Ambo Sambo wielkiej dżungli pan. Krusie mu się w pas kłaniają, małpy na ogonach grają, albo tu, albo tam, albo tu i tam. Ambo Sambo, doskonale znam go, węża się nie boi ani lwa. Dla swych dzikich, leśnych ulubieńców zawsze coś smacznego w dłoni Trusie, musie, pas kłaniają, małpy na ogonach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam. Każdy kolor jest wspaniały, każdy zawsze coś wyraża.
Czekaj, Amelciu, poczekaj jeszcze raz, dobrze?
Każdy kolor jest wspaniały, każdy zawsze coś wyraża. Dlatego w naszym przedszkolu chętnie bawimy się w malarza.
Zapraszam Oktawiana.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Namalują domek i na płocie kota i wesołe słonko na pochmurnym dni. A gdy lecieć w kosmos przyjdzie mi ochota prawdziwą, rakietę namalują mi. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Kiedy jest mi smutno, zawsze mnie pocieszą, siadamy przy stole i one, i ja. Malują cudownie małpkę taką śmieszną.
Gdy panie kończą pracę i czas iść do domu, ja prawie płaczę. Mamusi chrzestni robi wymówki, że dzień w przedszkolu był za krótki.
Kończą się już zajęcia, wakacji nadszedł czas, chociaż słońce jasno świeci, trochę smutne są dziś dzieci. Czas uścisnąć sobie ręce i pożegnać najgoręcej.
Dziś już opuszczamy te przedszkolne mur, pojedziemy na wakacje hen daleko w gór, gdzie słoneczny nas już rzeka wzywa nas z daleka. Skończyła się zabawa i nauka, każdy odpoczynku szuka. Lecz po wakacjach wrócimy wypoczęci, do wspólnej zabawy gotowi uśmiechnięci.
Świat już pachnie wakacjami, słońce woła już, że rok szkolny się zakończył, że nauki dość. Książki i zeszyty będą nam potrzebne, lecz wcześniej przygód przeżyjemy, ile tylko chcesz. Złote słońce, złota plaża, srebrne grzyby fal. Zieleń łąk i zieleń lasów, kwiatów tysiąc barw. Szczyty gór aż tak wysokie, że sięgają chmur. Błękit nieba, czar ogniska, co dogasa już.